Witam Cię bardzo serdecznie w dzisiejszym nagraniu. Od razu przechodzę do tematu, dlatego poproszę Cię o wielkie czerwone serce w komentarzu. I dzisiaj pomówimy sobie o produktach z Rossmanna, które, uwaga, pojawiają się na rozstępy. W szczególności są to dedykowane produkty dla kobiet w ciąży. Wiele razy były zapytania o produkty, ponieważ u mnie do tej pory chyba pojawił się taki jeden balsam na rozstępy. Jego cena e, dawała nieco trochę kontrowersji, może powiedzmy tak, nie każdy być może chciał tyle na balsam wydać, więc ja dzisiaj przyjdę z tańszymi, dużo tańszymi opcjami i również sobie omówimy, żeby było wiadomo co dla kogo. Natomiast chcę zaznaczyć jedną rzecz, jeżeli są tutaj ze mną kobiety, które myślą, że po prostu balsam na rozstępy pomoże się tych rozstępów całkowicie pozbyć, bo na przykład są one jeszcze czerwone i tak dalej, i tak dalej. Pamiętamy, że mamy i czerwone rozstępy, i już takie białe, perłowe, które, no, które z nami zostaną. To ja muszę Was tutaj zmartwić i powiem wprost, że taką jedyną sprawdzoną metodą na pozbycie się takie całkowite, jak ktoś chce mieć takie idealne ciało, rozstępów, no to jest zgłoszenie się do gabinetu medycyny estetycznej. I ja chcę, żeby to było jasne, tutaj nie będę Wam mówić, że jest inaczej, natomiast e, takie balsamy, czy to oznacza, że one są do śmieci i do niczego się nie nadają? Absolutnie nie. One jak najbardziej będą miały działanie wspomagające i warto sięgnąć po kosmetyki, które będą wspomagały tą skórę w odbudowie, w um, ujędrnieniu, w nawilżeniu, w odżywieniu tej skóry. Właśnie za tym też idzie właśnie ujędrnienie, uelastycznienie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego powiemy sobie, co dla kogo i po co w tym Rossmannie warto, po co warto się wybrać do tego Rossmanna. Może tak. Ja omówię każdy z tych produktów. Ja tutaj na telefonie mam ich dosyć sporo, <laughs> ale obiecuję Ci, że będzie szybko, nie będziemy się skupiać na każdym jednym składniku. Tworząc ten film chcę sprawić, że po prostu kiedy wejdziesz do tego Rossmanna, od razu sięgniesz po produkt, który będzie spełniał Twoje oczekiwania, bądź będzie najbliżej Twoich oczekiwań. I już bez żadnego przedłużania, tutaj na pierwszy ogień idzie ze mną kosmetyk i teraz uwaga, z tej serii z Lirene są dwa kosmetyki. Jest serum ujędrniające Będę Mamą i ja się na nim nie będę dzisiaj skupiać, ponieważ tam mamy sodium poliakrylatę. Natomiast tutaj Będę Mamą żelowy olejek intensywnie nawilżający, ekstrakt z sekwoi, ok. I tutaj słuchajcie, jeżeli chodzi o mm, żelowy olejek intensywnie nawilżający. Mnie ta sama nazwa w ogóle już w sobie ciekawi, ponieważ nie jest to żel, ale nie jest to olejek, czyli będzie to konsystencja taka pomiędzy. Rzeczywiście tutaj będzie zapewne nawilżenie, być może nawet będzie można tą konsystencję porównać do Serum. Niemniej jednak, co my tutaj mamy? Ekstrakt sekwoi, ja bym powiedziała, że to jest po prostu dogłębne nawilżenie. Mamy tutaj olej lniany, uelastycznienie tej skóry. Mamy olej z awokado. On będzie miał takie właściwości wygładzające, natłuszczające, odżywiające, witaminę E, innymi słowy wit-, witaminę młodości i olej arganowy, który będzie wspomagał barierę hydrolipidową i oczywiście nawilżał. Także ja tutaj zostawiam ten produkt po prostu z taką metką, że będzie on wspomagał, poprawiał ten stan skóry. Ona będzie bardzo dobrze nawilżona. Następną firmą jest, następnym produktem jest to produkt od firmy Organic, for Organic. Słuchajcie, szczerze mówiąc, ja nigdy o tej firmie nie słyszałam. Organic Mama. I jest to e, naturalny balsam do ciała dla kobiet w ciąży. Ok. dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Mamy tutaj tak, masło shea, czyli oczywiście takie głębokie nawilże-, e, odżywienie, bym powiedziała. Masło kakaowe, wygładzenie, em, olej lniany, o którym przed chwilą powiedziałam, e, sok z liści aloesu, nawilżenie, ukojenie. E, I ja tutaj bym powiedziała, że to będzie taki balsam na-, nawilżający, natomiast, e, mogę się mylić, ale cudów bym nie spodziewała się, czyli balsam regenerujący, nawilżający. Natomiast oni mają tutaj jeszcze taki olejek na rozstępy. Ja, jeżeli chodzi o olejki na rozstępy, mam takie mieszane uczucia osobiście, mm, nie do końca się ku nich skłaniam, nie będę tego ukrywać, ale jeżeli ktoś sobie na przykład go rozważa, to chciałam tylko zaznaczyć, że tutaj skład według mnie bez zastrzeżeń. Kolejnym produktem, na którym chciałabym się skupić, jest to produkt nieco inny i tutaj już bardziej ku niemu bym się skłaniała, jeżeli chodzi o moją taką personalną decyzję. Jest to serum liftingujące biust dla kobiet w ciąży i po porodzie od OnlyBio. I już na wejściu mamy napisane, że tutaj jest na przykład skwalan, czyli takie dogłębne nawilżenie. Natomiast mamy tutaj jeszcze składnik o nazwie Kigelia afrykańska. Jeżeli chodzi o kigelię e, afrykańską, ona jest tutaj w połączeniu z olejem figowym. I to jest regeneracja skóry. Jest to takie działanie głęboko regenerujące. E, I e, tutaj jeszcze chciałabym zwrócić uwagę, to jest bardzo ważne, mamy arnikę górską. Jeżeli chodzi o arnikę, na pewno się spotkałaś w aptece z maściami z arniki na na przykład siniaki. Mamy tutaj właściwości wzmacniające skórę, ale również wzmacniające naczynia krwionośne. Dlatego tutaj, jeżeli chodzi o ten balsam, znowu mogę tutaj powiedzieć o takiej Nie tylko nawilżeniu, odżywieniu, ale o takiej solidnej regeneracji. Natomiast tutaj znowu odnoszę się do tego, co powiedziałam na samym początku nagrania. Jest to balsam wspomagający. Każdy balsam według mnie jest wspomagający, tak? Nie stricte rozwiązaniem problemu. Następnie z OnlyBio mamy balsam ujędrniający dla kobiet w ciąży i po porodzie przeciw rozstępom skwalan, przed chwilą powiedziałam o właściwościach skwalanu, i Centella asiatica. Centella asiatica to inaczej jest wąkrota azjatycka, o której ja już wielokrotnie wypowiedziałam się tutaj na kanale i jeżeli chodzi o wąkrotę azjatycką, to moje drogie, właściwości kojące, właściwości łagodzące, właściwości, które przy takim balsamie będą również miały wpływ na ujędrnienie i uelastycznienie skóry i jakby przywrócenie takiej dobrej kondycji. Jeżeli chodzi jeszcze o ten skład, tutaj mamy masło shea, które będzie oczywiście dogłębnie nawilżać, ale mamy tutaj jeszcze zawartość imbiru. Imbir oczywiście regeneracja. Jak najbardziej jestem za, myślę, że można po taki balsam śmiało sięgać. A tymczasem mamy tutaj jeszcze z tej serii, wiem, że będą pytania, olejek um, przeciw rozstępom. Ja na temat olejku już się wypowiedziałam, natomiast jeżeli ktoś mnie zapyta, co myślę o składzie tego olejku, jak najbardziej jest w porządku. Tym produktem, o którym sobie powiemy, jest to balsam Mommy od firmy A A. E, farmaceutyczna czystość receptur, ok, wzmacniający balsam przeciw rozstępom, brzuch, uda, pośladki. I tutaj, co mi się podoba, producent zaznaczył, że to jest w, e, wzmacniający balsam przeciw rozstępom. Teraz uwaga, my bardzo często jako konsumenci nadinterpretowywujemy nazwy, czyli na przykład krem przeciwzmarszczkowy, to my myślimy, aha, to pozbędzie się zmarszczek. No nie, przeciwzmarszczkowy, przeciw powstawaniu zmarszczkom. Nie przeciw, nie, nie zdejmujący, redukujący zmarszczki, które pojawiły się już teraz na tobie, tak? I tutaj jest podobnie, zobacz, co producent napisał. Czytanie ze zrozumieniem. Wzmacniający, czyli mamy informację, że ten balsam będzie wzmacniający przeciw rozstępom. Tutaj producent informuje nas, że ten balsam będzie działał przeciw powstawaniu, formowaniu się nowych rozstępów. I to trzeba wziąć pod uwagę. Dlatego ja tutaj to od razu zaznaczam, bo często jest tak, że możesz sięgnąć właśnie po balsam przeciw rozstępom i mówić, ale to nie działa. No te, które już masz rozstępy, no to tak jak powiedziałam na początku tego wideo, jeżeli ktoś ominął, to odsyłam. Dobra, już skład. A A teraz ma taką jakby taki system tych składów, że oni je tak rozpisują, czyli jakby oni są świadomi tej świadomości konsumenckiej, przepraszam za powtórzenie, i oni temu konsumentowi ułatwiają czytanie tego składu, co również jest fajne. Zacząłem od wody, później mamy dimetikonę, ja jestem ok z dimetikone. Potem mamy masło kakaowe, o, której już, o którym już przed chwilą powiedziałam, czyli nawilżenie, regeneracja. Mamy tutaj również Elastin D X i to jest ich taki wymysł i on nadaje właśnie taką gładkość tej skórze. I co tutaj możemy się spodziewać, czyli takie zmniejszenie suchości, szorstkości tej skóry, czyli oczywiście nawilżenie. E, Uważam, że tutaj możemy się również spodziewać takiego e, odżywienia tej skóry i wygładzania tej skóry. Tak bym to nazwała. E, Jeżeli chodzi o firmę A A, mamy tutaj olejek przeciwko rozstępom, tylko zwrócę się w tym kierunku, że według mnie skład w porządku, natomiast olejki już się wypowiadałam. Tutaj jeżeli chodzi o jeszcze jeden produkt A A, mamy tutaj również masło do ciała intensywnie pielęgnując, pielęgnujące do skóry suchej i bardzo suchej, także wrażliwej. I tutaj ten skład jak najbardziej znowu w porządku. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o żel do piersi, to mi się tutaj już nie podoba obecność mikroplastiku, także na ten produkt akurat ostatni, ten żel do piersi, nie będę zwracać uwagi. Tutaj już prawie na ostatnim biegu chciałam się zwrócić do, w kierunku firmy, o której nigdy wcześniej nie słyszałam i ta firma się nazywa Mom and Who i tutaj mamy serum korygujące rozstępy. Ok, czyli tutaj mamy informację, że ono powinno korygować widoczność tego, tych rozstępów, ale pod spodem czytamy wyjaśnienie producenta, które również nam obiecuje to. Uwaga! Zapobiega powstawaniu rozstępów, ok, i redukuje już powstałe. Na to trzeba zwracać, moje drogie, uwagę. Uelastycznia oraz nawilża skórę. I co my mamy w tym składzie? I tutaj mamy do czynienia z bardzo ciekawym kosmetykiem, ponieważ tutaj mamy mnóstwo ekstraktów, olejków, ale jest to kosmetyk na bazie masła illipe. Nie wiem, czy kiedyś słyszałaś o tym składniku, natomiast jest to emolient tłusty, który zapobiega odparowywaniu wody z naskórka. Ma on również działanie zmiękczające, odżywcze i uelastyczniające. Ten skład tego produktu, on jest naprawdę długi, natomiast tutaj jest to e, zaraz po maśle shea pojawia się właśnie, mm, zaraz po niacynamidzie pojawia się właśnie masło illipe. Następnie mamy bardzo wiele olejków, w tym olejek z róży damasceńskiej, o którym ja już wielokrotnie mówiłam na kanale. Mamy również wyciąg z jaśminu, mamy wyciąg z lawendy, ale pomiędzy tymi wszystkimi składnikami, a jak widzisz, jest ich naprawdę sporo, mamy również wyciąg z korzenia traganka błoniastego. I chciałabym na to zwrócić swoją szczególną uwagę, ponieważ traganek błoniasty e, w-, zarówno w badaniach in vitro, jak i in vivo, co jest bardzo ważne, wykazał właściwości, które są niezmiernie dla nas ważne. Między innymi spowodował poprawę zmian skórnych w czasie przebiegu atopowego zapalenia skóry, a dodatkowo również ma właściwości wyciszające stany zapalne. Często również możesz zobaczyć go w kosmetykach, które, y, są o działaniu anti-aging. Tutaj ja już nie będę jakby omawiać każdego składnika z osobna przy tym produkcie, ponieważ chyba zastanie nas tutaj noc, a jeszcze kilka tych produktów z nami jest. Kolejnym, e, produktem z tej samej firmy jest Tummy Mousse, czyli tutaj mamy już informację, e, od producenta, że jest to mus tutaj do okolicy brzucha, zapobiega rozstępom, wygładza skórę, czyli tutaj mamy tylko taką informację, zapobiega rozstępom, wygładza skórę. Ten skład tutaj jest znacznie uboższy, natomiast znowu mamy tutaj do czynienia z masłem kakaowym, o którym już wcześniej mówiłam. E, I jest to bardzo taka podobna kompozycja składowa do tych produktów, które mówiłam wcześniej, więc nie chcę już przedłużać tego, natomiast mamy tutaj jeszcze, e, firmę, która nazywa się Mama Cica i Mądrość Matki Natury. Zaufaj intuicji Matki Natury popartej za-, zaawansowaną nauką. Olejek. Dobra, słuchajcie, to jest olejek, natomiast ja tutaj o olejkach się wypowiedziałam, ale przy tym chcę się zatrzymać, ponieważ tutaj mamy nie tylko wąkrotę azjatycką w tym olejku, o którym ja już, o których ja już wcześniej powiedziałam, ale mamy tak, olej z pestek morelli, czyli taki, takie właściwości regenerujące. Mamy olej z ogórecznika, uwaga, y, są to właściwości, które mm, niwelują podrażnienia, y, są takie łagodzące, w ten sposób bym powiedziała. Mamy olej z jojoba, wygładza i mamy tutaj olej z wiesiołka, koi popękaną, nadwrażliwą skórę. Więc przy tym olejku jak najbardziej się zatrzymam, uważam, że jest on warty uwagi. Y, I tutaj z tej samej serii mamy balsam i ten balsam, on również tutaj ma wąkrotę azjatycką. Jest to bardzo prosty skład, natomiast uważam, że skład, na którym warto zwrócić uwagę, a mamy również z tej samej firmy krem do ciała przeciw rozstępom. Odżywia, uelastycznia, przywraca sprężystość. I tak już idę po łebkach, bo nie wiem, jakie długie będzie to nagranie, ale oni tutaj mają swój taki, e, bym powiedziała nawet patent i to się nazywa Strirover, kompleks roślinny redukujący widoczność rozstępów, ujędrnia i wygładza skórę. Myślę, że warto zwrócić na ten produkt uwagę jak najbardziej. Uff, ale się nagadałam. Mam nadzieję, że to nagranie będzie dla Ciebie pożyteczne, że ono Ci się przyda. Jeżeli tak, koniecznie daj mi znać w komentarzu, żebym ja nie wiedziała, wiedziała, że nie nagrywam tego na darmo. I kolejna rzecz, o której chciałabym powiedzieć, to to, że nie zapomnij, że jeżeli Ty o siebie nie zadbasz, to nikt inny tego za Ciebie nie zrobi. Z tego samego powodu zapraszam Cię na w w w kropka zawsze młoda kropka com, gdzie nadal czeka na Ciebie darmowy e-book, wakacyjny przewodnik piękna. Pamiętaj, że to Cię nic nie kosztuje, a może na przykład sprawić, że Zapobiegniesz powstaniu chociażby przebarwień na swojej twarzy. Jeżeli na przykład się z tym zmagasz, to koniecznie, słuchaj, to jest za darmo. Dlaczego nie? Dlatego tam Cię zapraszam, oczywiście kursy Azjatycka Tajemnica Piękna oraz e, Taping na celulit, który niedawno został opublikowany w najnowszym numerze magazynu estetycznego. To wszystko znajdziesz na w w w kropka zawsze młoda kropka com i tam się z Tobą widzę, ale także w wyzwaniu Zawsze Młoda Kobieta Sukcesu. Tam mamy totalnie inne treści. Możesz dołączyć do grupy, która liczy już pięćset osób, tak pięćset zmotywowanych osób do działania, dbających o siebie. To jest za darmo. Link pod filmem. Do zobaczenia. Cześć!